Chcę mówić stąd, bo jakoś trudno mi sobie wyobrazić, że będę stał tyłem do księdza prałata jednego, drugiego, do rektora, a najważniejszy jest młody wikary, to zawsze tak jest w kościele. Więc będę mówił stąd, żeby nikt nie musiał patrzeć na moje plecy. Słowo, które dostajecie od Pana Jezusa na jubileusz, jest słowem skierowanym ku przyszłości. Choć może chcielibyśmy mieć też takie słowo, które by nam pomogło rozczytać przeszłość. Jest w końcu jubileusz, 25 lat. Ale słowo dzisiaj ewidentnie nas prowadzi w przyszłość. I to ważne jest, ta wskazówka, bo tradycja w Kościele jest zawsze ku przyszłości. Tradycja jest zawsze ku przyszłości. Pamiętanie w Kościele o tym, co się działo, jest ku przyszłości. Pamięć w Kościele nie jest jak, nie wiem, pożółkłe fotografie, które się czasem przegląda, z tego nic nie wynika, może trochę sentymentów. Nie. Wspominamy ważne wydarzenia. Ksiądz proboszcz to czynił na początku tej mszy świętej, ale po to, żeby pytać, co z tego wynika ku przyszłości. Można wspominać zasługi księdza prałata, który ten kościół z wami postawił, no ale tak naprawdę to chodzi o to, kto tu będzie księdzem za lat 30. Po to wspominamy naszych księży, żeby modlić się o powołania, żeby pytać o to, nie, do czego mnie wzywa Pan. Więc wspominanie w Kościele jest zawsze do przodu. Ewangelia jest przed nami. Nie chciałbym, żeby wam ten jubileusz minął w takim nastawieniu. 25 lat temu to tu było fajnie. Nie, księże prałat, ale było fajnie. Jak ludzie chodzili do kościoła, więcej ich było, a w ogóle jak się im chciało, jak było fajnie, nie? Ewangelia jest przed wami. Kościół jest przed wami. Ta wspólnota jest przed wami, nie za wami. Nie chodzi o to, żeby nostalgicznie wspominać przeszłość. Tylko z tej przeszłości brać lekcje, uczyć się i iść do przodu z nadzieją.
Więc może właśnie dlatego słowo was dzisiaj kieruję bardzo ku przyszłości, bo ono kryje w sobie piękne Boże obietnice. Najpierw są dwie obietnice, które padają w pierwszym czytaniu wziętym z proroka Izajasza. Pierwsza obietnica to jest obietnica sprawiedliwości. Prorok zapowiada potomka Dawida, który będzie miał sprawiedliwość jak pas na biodrach. Nie będzie sądził z pozorów, rozsądzi sprawiedliwie biednych i pokornym wyda słuszny wyrok. Zapowiedź sprawiedliwości, która jest dopiero wtedy sprawiedliwością, kiedy jest oddana ludziom biednym i kiedy jest oddana ludziom małym. Żyjemy w świecie, gdzie znacznie łatwiej jest o sprawiedliwość dla mocnych, bogatych i silnych. Oni zawsze potrafią zadbać o swoje prawa. Ale prawa tych, którzy są biedni, prawa tych, którzy są mali, łatwo są przekraczane, łatwo są unieważniane. Więc prorok mówi, tak nie będzie. Będzie wreszcie sprawiedliwość. Sprawiedliwość, która będzie oddana biednym i małym. Tego uczy was patron, wasz patron, brat Albert, który życie spędził z tymi, którzy byli mali, biedni, bezdomni, bez żadnych praw, a on upominał się o wszystkie ich prawa. O wszystkie ich prawa. Muszę powiedzieć wam świadectwo. W tym roku jubileuszowym 19 ludzi biednych z naszej diecezji wybrało się na pielgrzymkę do Rzymu, na pielgrzymkę jubileuszową. Absolutna większość z nich bezdomni, mieszkający po schroniskach w różnych domach.
Jak doszło do tej pielgrzymki? Miałem dzień skupienia dla takiej grupy, która się nazywa Talent i gromadzi ludzi, którzy tworzą biznes. Mniejszy, większy. No i mówiłem do nich tak, że dobro wspólne, bo o to prosili, żeby im powiedzieć o dobru wspólnym. Powiem, dobro wspólne jest dopiero wtedy, kiedy mają do niego dostęp ci, którzy są najubożsi. Jak najubożsi nie mają dostępu do tego dobra, to ono nie jest wspólne. Ono jest ciągle dla kilku, może dla jakiegoś procent mniejszego, większego, ale nie jest wspólne, dokąd najubożsi nie mają dostępu. I mówię, zróbmy tak, może pewnie większość z nas się wybiera do Rzymu w tym roku na jubileusz. No to jak się będziecie wybierać, to spróbujcie się złożyć na tych, którzy nie są w stanie pojechać, bo ich nie stać na bilet. Tego samego dnia jeden z mężczyzn, którzy uczestniczyli w tym dniu skupienia, przyniósł pieniądze, które wystarczyły na pokrycie kosztów dla jednej ubogiej osoby na wyjazd. I potem każda z tych osób tak naprawdę pojechała dzięki temu, że znalazł się ktoś, jeden, drugi, trzeci. Przepiękne doświadczenie, które pokazuje, że przychodzi ta sprawiedliwość, o której mówi prorok Izajasz. Przychodzi. Że kiedy jesteśmy ewangeliczni, kiedy jesteśmy Jezusowi, to myślimy o tym, żeby zostały uszanowane prawa najuboższych, biednych i małych. To jest duchowość waszej wspólnoty. Jakby nie była taka, to brat Albert będzie stawał przed wami i będzie mówił: a ty, a ty. Nie? A ty, a ty. To jest pierwsza obietnica. Może tak być. Słuchajcie, jakie to jest piękne. Może tak być, że świat będzie poukładany naprawdę sprawiedliwie, to znaczy z szacunkiem dla najuboższych, dla najmniejszych. Może tak być. Niechby się zaczęło od tej parafii. Potem jest druga obietnica przepiękna, to jest obietnica pokoju. Nie wiem jak wy, ale ja kocham ten tekst. Wilk zamieszka wraz z barankiem, pantera z koźlęciem, ciele i lew paść się będą pospołu, mały chłopiec będzie je poganiał. Krowa i niedźwiedzica przestawać będą z sobą przyjaźnie, młode ich razem będą legały.
Macie takie marzenie? Kto go nie ma? Obietnica pokoju, no takiego, który obejmuje całą rzeczywistość i wydarza się tam, gdzie nie mamy prawa się tego spodziewać. No, ciekawe, kto się spodziewa pokoju między panterą a kozą. Wiadomo, że ta pantera zeżre tę kozę i koniec. No, kto się spodziewa pokoju między krową a niedźwiedzicą? Pokój krowy to będzie wieczny odpoczynek, a niedźwiedzicy to będzie drzemka po obiedzie. Nie? Więc Izajasz używa obrazu, ale pomyślcie, ile jest takich sytuacji w świecie między ludźmi, gdzie uważamy, że pokój jest niemożliwy, że on się nie ma prawa wydarzyć. Przyzwyczailiśmy się do tego, że ludzie są ci konkretni w tych konkretnych sytuacjach, że są sobie po prostu wrogami. To może być w miejscach, gdzie mieszkamy po prostu. Sąsiad z sąsiadem może żyć w takim stanie braku pokoju, że jeszcze piąte pokolenie będzie się kłócić. I wszyscy to akceptują, bo tak zawsze było, nie? Ten Kargul i Pawlak, wiadomo, będą mieli prawnuki, a te prawnuki będą się kłócić o miedzę. Izajasz mówi, będzie pokój tam, gdzie się go nikt nie spodziewa. Będzie harmonia. Nie wiem jak wy, ja muszę powiedzieć, że ja tego słowa bardzo dzisiaj potrzebuję. Nie. Bardzo tej obietnicy potrzebuję. I zobaczcie, że prorok nie tylko obiecuje, tylko jeszcze mówi, jaka jest droga do tego, żeby pokój nastał. Właśnie taki, który nam się wydaje niemożliwy. Nie? Jak taki pokój się rodzi? Prorok mówi wyraźnie, bo kraj się napełni znajomością Pana. Bo Pan się napełni znajomością Pana. Pokój nie bierze się stąd, że dwóch wrogów, nie wiadomo przez kogo przymuszonych, siada i układają warunki rozejmu. Ty mi dasz to, ja ci dam to i nie bijemy się przez następne 5 lat, ale wiadomo, że za 4 już zaczną.
Pokój się bierze stąd, że jedna i druga strona poznaje Pana. Odkrywa, kim jest Bóg. Słuchajcie, im głębiej poznajesz Boga, tym bardziej nie jesteś w stanie nienawidzić. To jest taki element, który można do siebie przykładać jako pewien rodzaj egzaminu. Dawniej się mówiło papierek lakmusowy, na drodze to mówią skrutynium. Tak? Jak poznać, że ktoś zna Boga? Po czym poznać, że zna Boga? Po czym? No po tym, że jest człowiekiem pokoju. W sytuacjach, które na pokojowe nie wyglądają. Pięknie, bardzo dobrze, żeście zaprosili Ulmów. Łatwo jest tak kochać, jak oni, kiedy wszyscy dookoła nienawidzą. No właśnie o to chodzi, nie? Że możesz kochać w sytuacji, kiedy cała rzeczywistość dookoła jest zbudowana na nienawiści. A oni kochali po oddanie swojego życia. Wszyscy, cała dziewiątka. Możesz być człowiekiem pokoju. Skąd to wynika? Z tego, że poznajesz Boga. Że poznajesz Boga. Mówią błogosławieństwa, błogosławieni ci, którzy wprowadzają pokój, bo oni będą nazwani, a są też takie tłumaczenia, bo oni będą rozpoznani jako synowie Boży. To są ludzie, którzy się narodzili z Boga, nie tylko Go znają, narodzili się z Boga. Oni się narodzili z Boga. Znasz Boga, musisz kochać. Zobaczcie, jak o tym pięknie święty Paweł pisał dzisiaj w drugim czytaniu. Przygarniajcie siebie nawzajem, bo Pan was przygarnął. Przygarniajcie siebie nawzajem. To aż cały papież Franciszek się pokazuje w tym tekście, nie? Kiedy mówił, żeby być blisko, żeby okazywać sobie też czułość wzajemnie. Przygarniajcie się nawzajem. Dlaczego mielibyśmy się przygarniać?
Bo i Chrystus was przygarnął. I w tym przygarnianiu nas Chrystus był sługą. Czyim? Obrzezanych, czyli Żydów. Był sługą dla nich, bo był wierny i bo potwierdzał obietnicę. Ale potem zaraz jest, że był też sługą pogan. Dlaczego? Bo jest miłosierny. W stosunku do Żydów jest wierny, wierny przymierzu, wierny obietnicy, a w stosunku do pogan, mówi Paweł, służy im ze swojego miłosierdzia. I przygarnia jednych i drugich, którzy z całą pewnością nie czują się najlepiej w tym towarzystwie. Jedni drugich nie lubią. Jedni drugich mają prawo nienawidzić od wieków. Są rozdzieleni potężnym murem. A on ich przygarnia. No i oni naraz widzą, że w tych ramionach są blisko siebie. Znacie takiego Boga? Jak go znacie, to nadchodzi spełnienie obietnicy pokoju. Myślę, że to jest to bardzo piękne, że ta obietnica właśnie jest słowem objaśniającym tę peregrynację relikwii błogosławionej rodziny Ulmów. Chwała Bogu. Chwała Bogu. Właśnie. Przygarniajcie się nawzajem. Bądźcie ludźmi miłości. Bądźcie ludźmi pokoju. W tym naszym świecie polskim, też kościelnym, podzielonym, poszatkowanym, pokłóconym, gdzie jest brak pokoju. I już bardzo krótko, ale dopowiedzmy to słowo do końca. Jest jeszcze trzecia obietnica Izajaszowa. Ona pada w Ewangelii. Ukazał się Jan Chrzciciel i ewangelista nam mówi, do niego się odnosi słowo proroka Izajasza, głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Oczywiście Mateusz przywołuje słowo z Izajasza, jego piękną obietnicę, że Pan Bóg Chce wyprowadzić Izraela z niewoli, z niewoli babilońskiej. Ten fragment Izajasza jest pisany wtedy, kiedy Żydzi znaleźli się w Babilonie. I prorok ogłasza: przygotujcie ścieżki, bo Pan nas poprowadzi z powrotem do domu. Nadchodzi moment wyzwolenia. To jest bardzo uderzające, no bo ktoś by mógł powiedzieć, przecież to się wypełniło. Żydzi wyszli z niewoli babilońskiej. Nie? Przesiedzieli tam 70 lat. Po 70 latach wrócili do domu. Znaczy słowo się spełniło. Obietnica się spełniła. A Mateusz mówi, teraz się spełnia. Teraz, kiedy Jan Chrzciciel staje przed wami i on jest tym głosem, który przygotowuje drogę Panu. On. Teraz się to słowo spełnia. To jest prześliczne, bo to pokazuje, że wolność nie zależy właśnie od tego, gdzie żyjesz, tylko kim jesteś. Wolność musisz mieć w sobie. Wolność potrzebujesz mieć w Chrystusie. Można mieszkać w najbardziej wolnym kraju i samemu być na milion sposobów zniewolonym. Myślę, że można żyć w kościele, który jest wielką przestrzenią wolności. Nigdy nie myślałem o kościele inaczej, muszę powiedzieć. Nie znam takiego świata jak Kościół, gdzie wszyscy ludzie są wolni. Najpiękniejsze doświadczenie wolności można mieć w kościele. No i można żyć w tym świecie absolutnie wolnych ludzi i być niewolnikiem. Być niewolnikiem. Izajasz nam daje wielką obietnicę, że Pan każdego z nas poprowadzi do pełnej wolności w Jezusie Chrystusie. Myślę, że ta pełna wolność jest nam potrzebna także po to, żebyśmy mogli tworzyć piękną wspólnotę ludzką. No, wspólnota między ludźmi tworzy się w wolności, wokół czegoś, wokół kogoś i w absolutnej wolności. Do wspólnoty się nie da nikogo przymusić. Wspólnota jest przestrzenią wolnych ludzi. Pan wam mówi, że jako wolni ludzie będziecie tworzyć tę wspólnotę i wtedy będzie widać, jak się Chrystus w niej objawia dla innych. Jak się objawia. Nie? Przez miłość, w wolności.
No, to takie macie trzy obietnice na następne 25 lat. I niech się absolutnie na was wydarzą. I żebyście za 25 lat mogli powiedzieć, zobaczyć, jak bardzo Pan Jezus był tym obietnicom wierny. Jak bardzo był tym obietnicom wierny. Amen. Amen.